Witam wszystkich, dzień dobry. W święta Bożego Narodzenia już. I jeszcze taki niewyspany. Zobaczcie. Zobaczcie sobie na mnie to jedno, ale drugie zobaczcie, zobaczcie, brama jeszcze zamknięta tam. Jestem w resorcie u nas. Jest po prostu za wcześnie, jest 6 rano, ale wstałem tylko dlatego, że od dawien dawna już, co tu jestem, to nie widziałem jeszcze naszego wulkanu, który dzisiaj, o, jest tam. Nie widać, że jest duży, a jest ogromny. Po prostu jest bardzo duży. No i nie jest w chmurach, nie jest we mgle. O tej godzinie, 6 rano, to on jest w pięknej całej okazałości. Zobaczcie sobie na niego. Dookoła natura. Boże Narodzenie, 25 rok, 2025. No i jesteśmy tutaj z Kurtem, jesteśmy tutaj z jego koleżanką, no i nasza rodzina. Plus jeszcze Angel, Marek, mała Joy, Daniel, tak? Nie ma Damiana Drążka. Mógłby być, ale nie ma go, ale on postanowił, że spędzi święta w Butuan ze swoją dziewczyną. Więc go nie ma. Jesteśmy tutaj bez niego. A może nas odwiedzi. Ma motor, to może sobie odwiedzi. Kupił sobie motor przecież, nie? Było na filmach. Ale jeszcze dochodzę do siebie. Moi kochani. Impreza wczoraj była fajna, kolacja była bardzo fajna. Prezenty były też fajne. Nie za wiele. Nie było Bóg wie jak. Co nie? No, pomału zaczyna normalnieć. Nie to, że jakieś bardzo drogie, ale już tak. No dla mnie to wystarczą skarpety i majtki. Co roku. Tam ileś tam par i w zimę się schodzi jakoś, nie? I to tak fajnie. Lalin, no to ona lubi jakieś fajne rzeczy, to ona sobie zawsze coś wybierze. Czy jakieś sukienki, czy jakieś perfumy. Jak to kobieta. Najważniejsze są dzieci. Ja dzieci się wczoraj bardzo cieszyły. I Mijoy, i Daniel super, super zadowoleni. A dla Daniela jeszcze idzie prezent, idzie jakiś robot. Zamówiłem na tym. Zamówiłem na online. No, ciągle się nie mogę napatrzeć na tą górę naszą. Naprawdę. Witam wszystkich. Mamy fajny poranek. Nie wiem jak wy, może w Polsce jest śnieg. Może macie biało za oknami w Polsce, no ale nie tylko Polska nas ogląda, co nie? Mamy jeszcze innych przyjaciół, naszych widzów na Filipinach, no chociażby w Tajlandii, czy w Chinach. Pozdrawiam w ogóle pana w Chinach, który ma tam dwójkę dzieci i już tam się dosyć fajnie urządził. Widzę, że sobie dobrze radzi. Pozdrawiam serdecznie.
Te osoby z Tajlandii, które do mnie piszą też, to też pozdrawiam. Oczywiście, nawet z Japonii. Kto to pisał? Z Kamczatki? <laughs> Najdalej to z tej z Syberii to na pewno miałem pozdrowienia. No i naszych stałych, stałych widzów, przyjaciół, wszystkich oglądających z Polski i z Europy, Stanów Zjednoczonych. Ze Stanów Zjednoczonych to w ogóle mam chyba z 20% oglądających na naszym kanale. To samo Lalin i to Polacy. Także też serdecznie pozdrawiam Kanadę, Stany. Tak, bo ja mówię Stany, ale chodzi mi o Kanadę i o Stany. Ameryka Południowa, kochani, no. Dajecie czadu, też Afryka. Nawet z południowej Afryki, z tej Madagaskaru. Też. Cieszy mnie, że taki mały kanał jak nasz, a dużo ludzi już o nas słyszało. No to pokazujemy te Filipiny jak tylko możemy. A Boże Narodzenie na Filipinach to właśnie wygląda tak. Tak w ogóle to wstałem tak rano, bo jest ładna aura. I myślałem sobie, że może pierwsze co, na pewno chciałem kawę wypić. A może jeszcze pójdę po drona i polatam. Dzisiaj, moi drodzy, no nikt nie ma samochodu, bo nikt nie wjechał, brama zamknięta. Zamknięta na 4 spusty. Ale dzisiaj jest święto. Naszym pracownikom też daliśmy wolne do popołudnia. No dlatego, że u nas jest resort taki przejazdowy, wyjazdowy, gdzie z miasta w holiday, w święta zjeżdżają się ludzie. Więc dziś po obiedzie, od obiadu może być więcej gości, więc mają pół dnia wolnego. Natomiast będą mieli wolne 31 grudnia, no i wczoraj było wolne. Ale się okazało, że my wczoraj, mimo że było wolne, to, a byliśmy już wszyscy tutaj z Lalin, to i tak przyjęliśmy dwa razy gości, dwa busy przyjechały. No, niezależnie od siebie. Dwie różne rodziny i to duże. I zrobiły nam jakiś tam utarg na kolację. No i dobrze, Lalin się zgodziła, Marek i Angel pomogli, to okej. Za to potem mieliśmy super naszą kolację, co mogliście zobaczyć na poprzednim filmie. Super. Dużo rzeczy, Marek zrobił z rożna, z prawdziwego rożna. To się nazywa w Polsce z rożna, a robi się w piekarniku. A my robimy tutaj z rożna. No. To też widać na filmie wczorajszym. Kurczę, ale ładnie. Ale w oczy mi daje, bo słońce jest bardzo tak na wprost moich oczów. Tak jeszcze jest nisko. No 6. godzina. My śpimy dzisiaj tam. W tym domu.
Czemu niestety? Znaczy chciałem się powiedzieć niestety i się od razu pytam sam siebie. Niestety, bardzo fajnie się spało. Bardzo fajnie. Tylko że ten dom jest blisko ulicy i jak te motory jeżdżą, to po prostu hałasują. Ja już nie mogę spać. Nie mogę, ale jestem też podekscytowany generalnie, bo jeszcze mamy w gościach Kurta. No i Kurt śpi na dole w naszym pokoju VIP. Gość specjalny, ale no wszystko Kurt wynajął sobie ten pokój. Gdzie? Pytałem się go, jaki pokój chce i chciał jeszcze raz sobie w tym pokoiku pomieszkać. Już wcześniej go wynajmował. Także tutaj to możecie sobie pisać co chcecie, ale Wigilię mieliśmy wspólną, ale to też można było to zrobić albo w Butuanie, albo tu. Zdecydowaliśmy się, że tu jednak, dlatego że 25, 26 to są dni obfite, gdzie goście się zjeżdżają w góry, na wyjazdy, na wycieczki jeżdżą. No. Ależ ta góra jest fajna. Ależ ta góra jest fajna. I jeszcze w ogóle widać klarownie, zobaczcie, morze. Te morze też widać dosyć klarownie. My wczoraj w nocy, bo w ogóle na Filipinach to na Boże Narodzenie to się puszcza fajerwerki jeszcze, a tam jest miasto. Przy nadbrzeżu, tutaj z tej strony, z tej, nie za, tylko tutaj jest miasto. No to Daniel i Joy podziwiali sobie fajerwerki. Nie były one duże, bo to bardzo daleko, to jest tak naprawdę w linii prostej może z 15 km w prostej linii. A w linii <laughs> droga jest tędy, tędy, tędy się wije. I tam tak ze zygzakami, zygzakami w dół zjeżdża i aż do miasta. No to tak z 25. Drogą to z 25 km. Widać słońce za mną, co nie? Jest, kurczę, nisko i daje. A zwalniają samochody pomalutku tutaj przy bramie naszej, tak jakby chciały na śniadanie wjechać. No ale tak jak mówię, dzisiaj mamy od 12 odpoczynek jest. A zbliżają się wakacje dla Angel i dla Marka. Bardzo podekscytowani są. Wczoraj też dostali prezent finansowy, mimo że dostali prezent rzeczowy, to jeszcze finansowy. Mam nadzieję, że się troszeczkę, no, mogą sobie teraz kupić co chcą z tych takich drobniejszych rzeczy. A jeszcze niedługo dostaną bonus za cały rok. No i teraz wam powiem, będzie to bonus prawie $1000. Na ich dwójkę, na dwójkę. Pojadą sobie do domu, do dziadków, do rodziców Angel też. Tam gdzie Szanszang mieszka, do tej miejscowości, do Digos. Będą mieli tydzień wolnego. No a wrócą już na nowych zasadach, jeśli wrócą. Przecież są wolni.
Taki to jest dzień dobry. Nie ma dzieci, nie ma ruchu, nie ma nikogo. To będę mógł w spokoju, spokojniutko sam sobie zrobić kawkę bez wyręczania. Sam i sobie zaraz ją wypiję. Jeszcze pogadam do was, albo w ogóle tak mi chodzi po głowie, żeby sobie polatać dronem. Ale czy polatam? To zaraz zobaczymy, czy ten dron ma baterię, ale najpierw kawa. Ale najpierw kawa. Kawka, moi drodzy. Na czerwono dzisiaj. Nie rozpuszczalna, tylko parzona. Kawkę już sobie piję, jak widzicie. Tak, czy słodzisz, Marek, jeszcze? No troszeczkę słodzę. Przyznaję się bez bicia. No, czuję się świetnie. Ktoś mi napisał, że no bo część z was wie, że ja się martwię trochę o swoje ciśnienie, czy tam o serce, bo to się wiąże, co nie? I część z was pisało, że wysokie ciśnienie, <coughs> jak się jedzie w góry, to ciśnienie rośnie. Ciśnienie krwi. No i może rośnie. Nie wziąłem tego potencjometra, tej maszynki do mierzenia, ale możliwe, że rośnie. Kurczę. Patrzcie, otworzę tutaj tą bramkę. Już 8 dochodzi. No to czas, żeby otworzyć bramę. Bo nawet jak nie będzie, nie ma klientów, no nie ma, no bo do 12, co nie? To i tak jak się <laughs> czuję, ja się źle czuję. Jak w takim zamknięciu jesteśmy. Trzeba otworzyć bramę na świat, horyzonty. O. Jedna i druga. O, proszę. Sezamie, otwórz się. Tak jest. No te opony przeszkadzają trochę. Ale co tam? Co nie? Co tam?
A kurty jeszcze śpią. No i dobrze, nie będę ich budził. Są na wakacjach. To niech śpią. Marek i Angel też śpią. Tylko mundurek czerwony Angel wisi. <laughs> No, ale jak dzień wolny, to dzień wolny. Pół dnia. A w Butuanie co, Marek? Jak tam szoarma otwarta? Szoarma dzisiaj jest zamknięta. No, cały dzień zamknięta. Wczoraj była otwarta do godziny 8 wieczorem, a dzisiaj, czyli w Wigilię, była otwarta do 8 wieczorem. Normalnie do 2 w nocy, ale wczoraj do 8 wieczorem i dzisiaj jest zamknięta. Jutro mamy otwarte cały dzień, ale liczymy jako pół dnia, no bo w zasadzie nie do drugiej, tylko znów do 9 będziemy otwierali od 12 do 10 wieczorem. Jutro otwarta. No i tak aż do końca roku kalendarzowego. W Sylwestra jest otwarte do 10, ale z kolei 1 i 2 stycznia mają wolne w szoarmie. Tutaj w Sylwestra nie mają pracy, mają wolne, a z kolei 1 i 2 pracują. No i jakoś chyba około 6, 7, 6, 7, 8, 9 jakoś tak. Pojedzie Marek i Angel do domu, do swojego miasta rodzinnego. A w ogóle to Marek, mówiłem wam, wiecie, niedawno Marek kupił motor sobie i on generalnie nie ma gdzie jeździć, co nie? No bo nie ma, no bo tutaj mieszkają. No, to powiem wam, że 2 tygodnie temu, 2,5 tygodnia temu byłem, sprawdzałem jego licznik na motorze, miał 242 km przejechane. No. I minęło 2,5 tygodnia i już ma 1300. Także pracują, co nie? Tu się ironicznie trochę teraz odzywam, bo to, no bo o tym mówiłem właśnie, że się bardziej, to jest 1000 kilometrów. Przez 2,5 tygodnia zrobił 1100 kilometrów. Gdzie? Tutaj, no gdzie? Od bramy, no gdzie? No nie wiem gdzie. Jeszcze ja mu przywożę rzeczy. A powiem wam, a jeszcze dla porównania to powiem wam, że, czyli zrobił 1100. Porównania powiem wam, że ode mnie z Butuan do nich jest 78 km. No. 1300 jest do Manili. Stąd daleko, bardzo daleko, bardzo, bardzo. Jechałem 3 dni. 2,5 dnia jechałem samochodem. No, z wyspy na wyspę, promami.
A Markowi w 15 dni zajęło zrobienie 1100 km, czyli średnio 80 km dziennie albo 7, albo 90. No, przynajmniej sobie popraktykował, no bo przed nimi daleka droga, będą jechać do Digos, a to daleka droga. Więc sobie popraktykuję, no tylko wiecie, no <laughs> tylko patrzcie też, nie? Ja wam pokażę schody, bo właśnie wszedłem, ale się zwrócę, wrócę się. Przez to, że tak jeździ, to ja tutaj, bo zobaczcie, już mi schody normalnie zarastają dżunglą, co nie? No, nie chcę narzekać. Ten papier to już pływa 2 tygodnie po gumie. Ogólne rozluźnienie moim zdaniem. No ale też nie cisnę aż tak. Pełno pajęczyn. Ciągle wchodzę w jakieś pajęczyny. Kurczę, kawę zostawiłem chyba tam. Wracam. Została kawa na trawniku moja. Holender. Wróciłem się po kawkę, znalazłem. <laughs> Na trawie postawiłem, jak bramę otwierałem. Ale rzucę jeszcze okiem na ulicę. Tu pod górkę. Od strony resortu naszego. No kurczę, widok to mi koi jednak tutaj. Moje pragnienie odpoczynku ukojone. A z drugiej strony tak. Jeszcze nie ma ruchu, jeszcze jest rano. Moja konkurencja też pusta. Weźmiemy, pokarmimy rybki, bo już patrzę, że te rybki są głodne. No, są głodne. Od razu się zrobiło ruchliwiej. Dobrze się śpi, kurczę, w górach. Jak jest taka chłodna pogoda, to się dobrze śpi. Pod kołderką można dłużej spać. Ja dawno tutaj nie nocowałem, zwłaszcza w tym domu. Swego czasu, co nie? Zawsze się nocowało w tym domu. Ale od kiedy jest VIP i mało okupowany, bo drogi, To śpimy sobie w VIP, jak jesteśmy. No. Za darmo. <laughs> No to obniż, Marek, cenę za ten VIP. No i obniżam. Czasami robimy promocję, ale też ile można obniżać. Tam są pewne koszty. Są dosyć drogie rzeczy, które się niszczą, które trzeba wymieniać. Jest też parę rzeczy, z których się korzysta za darmo. Jest ciepła woda. Jest komfort po prostu. Więc jakbym miał za tanio ten room, ten pokój, no to z kolei inne pokoje to co, to by mi w ogóle nie schodziły. A tylko jeden bym ciągle wynajmował. Inne, taka sama cena, a kiepskie, to nie, dziękujemy. Tak by było. A tak jest różnica. No VIP to musi być VIP specjalny. Właśnie nie to, że zawsze wynajmowany, tylko czasami. Dla VIP, dla specjalnych, ważnych osobistości. Ważne, important person, tak? No. Komar mnie już mnie zdążył komar. No gryźć. No to polatamy dronem teraz. Zapraszam na piosenkę.
Zima za oknem, śnieg pada cicho, gwiazda na niebie zwiastuje narodziny. Dzieciątko w stajence na sianku położone, miłość i pokój dla nas niesie. Światła na choince iskrzą się jasno, jesteśmy razem, uśmiechamy się szczerze. Prezenty pod choinką radują oczy, to jest magia świąt Bożego Narodzenia. Wigilijny stół pełen potraw, pierogi, barszcz i opłatek biały. Tradycja rodzinna serca łączy razem. Te chwile zostaną w pamięci. Światła na choince iskrzą się jasno. Jesteśmy razem, uśmiechamy się szczerze. Prezenty pod choinką radują oczy. To jest magia świąt Bożego Narodzenia.
Piękny czas łączy nas, niech chwila ta wiecznie trwa. Opłatkiem dzielimy się i życzenia sobie składamy. Razem kolędy śpiewamy. Cicha noc, ciemna noc, w żłobie leży, któż pobierze? Przybieżeli do Betlejem pasterze. Oj maluśki, maluśki, jako rękawiczka. Światła na choince iskrzą się jasno. Jesteśmy razem, uśmiechamy się szczerze. Prezenty pod choinką radują oczy. To jest magia świąt Bożego Narodzenia. To jest magiczny czas. Piękny czas. Piękny czas. To jest magiczny czas.
Dronikiem już polatane. To niech na razie odpoczywa dronik, bateria się naładuje. Angel, witam. Dzień dobry, Angel.
Dzień dobry.
Dzień dobry. Idziemy do Lalin teraz na chwilkę, jeszcze powiemy te dzień dobry. A ja sobie naładuję bateryjki. Taki mam zestaw do ładowania baterii. 3 baterie się ładują. A ja tymczasem sobie pójdę, powiem cześć Lalin, bo widziałem, że wstała. Ja to w ogóle dzisiaj pierwszy jestem. Pierwszy ze wszystkich, tak jak mówiłem. A jutro przylatuje Michelle, moja córeczka z Manili. Daniel już się nie może doczekać. No i będą się bawić dzieciaki. Przylatuje chyba na 8 czy na 9 dni. Będzie do 5 stycznia. Zobaczcie, Madame Boss. O, wygląda jak potargany lew. Like lion. Hi. Hello, lion. Dzień dobry. I jaki ma widok? Zobaczcie, jaki ma Lalin widok. Tam. Taki. Sobie siedzi i patrzy na to wszystko. Tutaj z tej strony jeszcze mi gra jakaś karaoke. Zobaczcie, taka chatka po chatka, kurczę, a karaoke gra. A za nim, za tym domkiem góra, no i chmury.
To przyjemnie.
Video okay.
Danielaka, Asa, śpi? To jest cellphone.
Ha?
Daniel, wake up.
Oh.
Daniel już wstał, ale już trudno, to nie nagram go. Codziennie jest na filmach.
Asan charger?
There, there, oh, two chargers.
Lubat. Yeah.
Ja już ponagrywałem. I already record and I already fly drone.
Yeah. Oh.
Tak, i piosenkę puściłem, kochani. Miło, niech wam się miło ogląda to wszystko. A tymczasem na dzisiaj to chyba będzie koniec tego filmu. Mam w zanadrzu znów ponagrywane jeszcze odcinki.
Wala na upload ang video gabi.
A no właśnie. Lalin też ma coś do nagrania, nagrywała, ale nie załadowała, internet był kiepski.
Yeah, internet.
Moje troszeczkę z opóźnieniem filmy, my movie also little bit delay.
Yeah.
Tak wygląda Lalin właśnie po wstaniu. Niewomalowana, after wake up.
Yeah.
No make up, no other, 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 nothing. Nothing, nic nie zrobione z tą twarzą. No to pozdrawiamy, wesołych świąt.
<clears throat> What's that?
Wesołych świąt.
We saw is front. <laughs> Yeah.
Merry Christmas, kochani. Cześć. Do jutra, do następnego odcinka. Oglądajcie starsze filmy, dwa ostatnie filmy bardzo fajne, zwłaszcza ten, gdzie chłopaki są w chacie i sobie pogawędki robiły. Chyba dwa filmy temu albo trzy. Oglądajcie, bardzo ciekawe pogawędki przez 20 minut. Damian Drążek, ja, no i jacyś inni Polacy z dziewczynami swoimi u mnie na chacie. Bardzo ciekawe. Oglądajcie, pooglądajcie, jak my naprawdę, jakie to były gadki tam wtedy. Do widzenia. Powiedziałem do widzenia, ale jeszcze się napatoczy, jeszcze się przyszedł, przybył.
Dzień dobry i do widzenia.
Czy jeszcze wstał, wstał.
Dzień dobry wszystkim i jak mówiłem, do widzenia też.
No i wesołych świąt, to nie?
Wesołych świąt, tak.
Oczywiście, bo to jest fajny dzień. No niby pierwszy dzień świąt u mnie tutaj, jak teraz jesteśmy, a kiedy wy oglądacie, pewnie z opóźnieniem jedno- albo dwudniowym, ale widać, że jesteśmy w góry, są Polacy, jeszcze inni.
A
Jak się spało?
bardzo dobrze. O, dzisiaj to było, o Jezus Maria, bardzo dobrze, głęboko.
No, widzisz?
A no ja chciałem jeszcze złożyć życzenia na Nowy Rok, bo już mnie nie będzie tutaj.
To tutaj na wizji chcesz złożyć?
Tak, na wizji. Składam.
No to chodź.
Pozdrawiam. To już chyba wystarczy.
Czekaj.
<laughs>
Unsa dad?
Jeszcze ten, Kurt chce złożyć życzenia na Nowy Rok.
No tak, wszystkiego najlepszego na Nowy Rok i...
To będą z wyprzedzeniem, to w końcu nie będę miał, wiesz, opóźnionego filmu.
No tak, jednego, jeden tak.
No, no. Ja też, ale ja jeszcze nagram. Nowy Rok to nagram, bo jeszcze będzie Michelle, moja córeczka, to nagram. Z Kurtem się jeszcze zobaczymy na innym filmie, podejrzewam, bo dzisiaj wracamy do Butuan, a on...
A, myślę, tak, jeszcze będę.
Tak, ale już tym, którzy wyjeżdżają gdzieś na Nowy Rok, szykują sobie imprezy, nie będą już nas oglądać do końca roku.
Dobra.
No to wesołego, szczęśliwego Nowego Roku, ale jaja.
Słyszałeś to? Ja dziękuję.
Filipino standard.
W ogóle pozdrawiamy, bo teraz wszyscy ci moi subskrybenci tacy poszarpani. W większości nie ma w ogóle na wiesz, zajęci są swoimi sprawami. I dobrze, zajmujcie się swoimi sprawami, a jak będziecie mieli czas, to zapraszam do Marka na kanał. No, pozdrawiamy. Cześć.
Pozdrawiamy.
Cześć. To jeszcze tylko dogram, bo zobaczcie, dzisiaj jest dobry dzień na biznes. Pierwszy dzień świąt, ale jest bardzo dużo klientów. Tam chodzą. Marek tam jest. Tutaj chodzą. A gdzie jest Kurt? Kurt mi uciekł. Na pomoście są ludzie jeszcze. No i generalnie cała sala. I jeszcze dojeżdżają nawet. Zobaczcie, na parkingu jest kilka aut. Ludzie chodzą. Za mną na moście też. Na pomostku. Dzisiaj jeszcze będzie dobry ten. Wysłała mnie Lalin, bo muszę podjechać kupić same jakieś warzywa. W związku z tym jadę. Może wezmę Kurta i pojadę na górę do warzywnego sklepu. Ciekawe. No to zobaczcie, ile teraz mamy tutaj u nas klientów dzisiaj.